Cześć. No ja zabrałem się do okrywania pozostałych bananów, które będą zimowane w gruncie. I tak e, właśnie ściąłem Musa sikkimensis. No i zaraz będzie ścinany e, bo, e, Musa basjoo. No przede mną jeszcze jedna nocka chyba, tylko z, z, z dodatnimi temperaturami. E, a kolejna już będzie na minusie. No nie wiem, może być około minus trzech stopni. E, I to nie będzie chyba tylko jedna taka nocka. Także już banany trzeba poprzykrywać. Tak to wygląda na tym etapie. But, y, konstrukcję pokazywałem wcześniej. No dzisiaj przykręcam pozostałe, pozostałe płyty i już zrobię na gotowo. Nie wiem jeszcze tylko, czy może grzejnika jeszcze nie wstawię. E, zobaczę. Jak wyglądają tutaj te sterta liści. Kawałki pni trzeba było ściąć. A nie chciałem już tej budki tutaj stawiać yy, wyższej. Starczy na razie mu ta dwumetrowa budka. No i Sikkimensis jest już zabudowany. Jeszcze tylko zostało położyć klapę na wierzch. A teraz tutaj jestem w trakcie obudowywania Musa basjoo. No także przykręcam płyty yy, tego styropianu do drewnianych listew i poszczególne płyty sklejam ze sobą. Każda ścianka jest osobno, ale płyty na ściance są posklejane. Sklejam to klejem do drewna poliuretanowym. No niektóre elementy mam z tamtego roku posklejane już w całości, ale niektóre yy, a niektóre nie. No i tak to będzie wyglądało. Basiok obcięty. Budka na basioka ma w tym roku półtora metra. Tak żeby jak najmniej wysokości pieńków obcinać. Jest pół metra wyższa niż była w tamtym roku. No teraz przeszedłem do swojej drugiej kępy Musa basjoo.
A zanim ją przykryję, postanowiłem wykopać siatkę, ponieważ kiedyś oglądałem film, film Dreszczowiec, się zasapałem, film Dreszczowiec, który nagrał Sławek o swoim basioku, jak zimował swojego basioka w gruncie i jak mu coś objadło e, od spodu e, wszystkie korzenie i bulwa w bananie. Także ja akurat wtedy sadziłem tego swojego, to było jakieś dwa lata temu. No i postanowiłem zabezpieczyć go przed objedzeniem przez jakieś tam stworzenia. No i wkopałem mu taką siatkę na krety dookoła. No i dzisiaj wykopuję tą siatkę. Bo stwierdziłem, że ta siatka może tutaj więcej szkód mu robić niż pożytku. Dlatego, że wrasta w tą siatkę. Siatka jest na tyle mocna, że on korzeniami tej siatki nie rozerwie. No i boję się, że, że po, ta siatka po prostu powrasta. Obrośnie tą siatkę na, i będzie mu przeszkadzała ta siatka później. Nie wiem, może chorować przez to albo coś tam. No, w każdym bądź razie postanowiłem wykopać tą siatkę. No i tutaj teraz walczę z nią, żeby ją wykopać. No, powrastała się korzeniami, no ale jakoś idzie. No przy okazji może oddzielę kilka, kilka odrostów tutaj z tej kępy. No a poza tym no nie widziałem akurat w tym, w tym miejscu żadnego e, żyjątka, co by, co by chciało mi tutaj zjeść tego banana. No widziałem żyjątka tutaj obok, e, roz, obok tutaj rośnie mi kępa e, welutiny i, i gigantei. I w tamtym roku tutaj do tej kępy, do, tej, do budki styropianowej jakieś stworzonko się do, dobierało, jakaś mysza pewnie. No ale kilka metrów dalej rośnie ta kępa basio i tutaj akurat nigdy nie widziałem żadnego rycia przez zwierzątka. No dobra. I znalazłem właśnie taki przypadek. Właśnie to miałem na myśli. Yy, wrósł się odrost w oczko tej siatki. I zobacz, tu jest gruby, siatka nie puszcza, oczko siatki nie puszcza i biedny się tutaj męczy. Męczy się, tutaj widzę jakieś choroby i dlatego właśnie y, usuwam tą siatkę. Także miałem, miałem rację, żeby ją usunąć.
No, trochę trzeba było się naszarpać, ale wyrwałem siatkę. Także jeszcze raz mówię, że obłożenie banana taką siatką przeciw kretom to nie jest dobry pomysł. Oddzieliłem przy okazji trochę sadzonek. No niektóre są dosyć potężne, jak na sadzonki. I biorę się dalej. Zasyp, zasypię to teraz go, tego banana. No troszeczkę tutaj bałaganu się zrobiło, ale zasypię go. Dodam mu trochę kompostu w korzenie przy okazji i przykrywam go dalej. No i basio jest przykryty. Jedna płyta styropianu jest nieprzyklejona, żeby można było ją wyciągać w każdej chwili. Zajrzeć można w każdej chwili. Jeszcze nie mam pokrywy położonej, ale to już jest tylko kwestia położenia i przyciśnięcia czterema kamieniami. Tak to wygląda. Ogrzewania jeszcze nie ma, ale prąd jest podłączony. Także będę go dogrzewał w tym roku termowentylatorkiem takim małym. Taki będę miał takie dwustowatowe albo czterystowatowe mam też. W tamtym roku były tutaj wąż świetny, ale nie, nie, niewygodnie jest z tym wężem tutaj. Eee, za gęsto już tutaj się zrobiło, żeby z tym wężem tutaj świetnym się tutaj rozwijać. Także wygodniej będzie z termowentylatorkiem. No, nie będę chyba zimował lasokarpy w gruncie, bo ona była, ta akurat była zimowana poprzedniej zimy w gruncie. Ale jak widać, e, sięga do drugiej płyty, do trzeciej płyty zaledwie, czyli ma około metr wysokości, e, e, metr z małym groszem. Także nie urosła jakoś imponująco. Także nie, nie warto jest zimować jej w gruncie i chyba będzie wykopana. Ale na pewno warto jest zimować w gruncie Musa sikkimensis. Tutaj mam drugą Red Tiger. Tutaj mam drugą kępę, która była zimowana już poprzedniej zimy. Znaczy poprzedniej zimy to był zimowany tutaj jeden, jedna sadzonka wsadzona. I to była mniej więcej, ja wiem, no może mniejsza, mniejszy pieniek był od tego.
Pojedy-, po-, pojedyncza sztuka była zimowana, bo tak nie, nie urosła jakoś w poprzednim sezonie. No ale w tym roku już wzięła się do roboty, jak widać. No, wypuściła trochę odrostów. No i główny, główny właśnie ta sadzonka, która była pierwsza posadzona, no ma już, no tak patrzę na tamtą dwumetrową budkę od Basio i na niego, no to tak można powiedzieć, no blisko trzy metry będzie miała. Do czubka liścia oczywiście. Dobra, ale będzie ścięty, jeszcze zaraz będę myślał, jak go okryć. No, przy okazji oddzieliłem e, trzy odrosty, e, bo już tutaj było trochę za gęsto. Nie skończę dzisiaj okrywać e, tego Red Tigera Sikkimensis, dlatego że robię nowe budki, między innymi dla niego, i robię to z takiego materiału podobnego do styropianu, ale bardziej e, trwałego. Jedna budka już mi się tutaj skleja. E, płyty tego materiału, nie pamiętam jak się nazywa, jakiś poli, poliester, coś w tym rodzaju, X P S, coś takiego. Jest to grubości pięć centymetrów. Te płyty są mniej więcej, tam niecałe sto dwadzieścia na, na sześćdziesiąt. W sumie po, po odcięciu, po wyrównaniu brzegów mają pięćdziesiąt sześć centymetrów. No i z tak, to takimi budkami będę przykrywał e, mniejsze kępy bananów. Różowymi budkami. No, także tego Sikkimensisa e, pokażę w następnym filmiku, jak będzie przykryty. Na razie.